Cześć, z tej strony didogamesplay. Witam i zapraszam na mój piąty part przygody z Margonem. Dzisiaj wybierzemy się na 40 levela. Jak widzicie, mam już to, przygotowałem się w miksturki jakieś tam. Na które? Mieliśmy się wybrać na orki albo na to loki. Tak, wiem, mieliśmy się wybrać na to loki, czy tam na orki, tak o orkach mówiłem. Ale orki będą później, nie w tym odcinku. Bo dlaczego? No bo tak myślę, że można sobie expić też na wilkach. Ale nie na 18 czy na kurde 13, tylko na 40 któryś. Powinny tu być wilki. No, są właśnie wilki. Na bazyliszki jeszcze nie idę. Zbytnio się w bazyliszki nie bawię. Ale wilki mogę się zabawić. Wilki są dosyć słabe. O, ciągle mnie ścina. Czekajcie, widzimy się po przerwie. Okej, już jestem. Nie ścięło. Ale... O, patrzcie, jakiś 39. Daj drużynę, dziecko. O, to może 42. Dobra, to... LOL! Kurwiło mnie dosyć to. Dobra, walcz sobie z nim, ja idę na to. O, wiedziałem. Zabijesz, ale... No. Jakie debile. Jakie debile pojebane. Ciekawe, czy pójdą expić na bazyliszki, czy na... No, na bazyliszki idą. To możemy wziąć.
I tak głównie no to już mam dość mało widzów, ale chociaż ktoś mnie zaczął subskrybować. Coraz więcej wyświetleń. O, ja to chcę. Coraz więcej wyświetleń, jak już mówiłam. I to mnie bardzo cieszy. Mam nadzieję, że coraz więcej osób mnie zacznie oglądać. No to nie przeszkadza, czy 5 osób mnie ogląda, czy 3. Mnie ogląda właśnie 3. Oko wilka i oko wilka. Pokonamy tam. Mam taką nadzieję. O nie, jakby to nie były te... Tam. No i znowu się zlagowało. No co? Przepraszam was za te cięcia, ale mi się ciągle to laguje. A to nie jest moja wina, tylko mojego kompa. Więc to chyba jest ta elita. Tak. Chyba nie jest grupowa. Nie jest. No i znowu się zlagowało. Tam nie będę już robił cięć. Tak, dobrze mówiłam. A do ciebie to nie, z nim na razie nie zadzieram. Nawet bym się nie odważył. Nie no. Odważyłbym się, tylko nie chce mi się. Bo wiem, że przy nim bym dednął. Siema. Już połowa odcinka nam zleciała. Żeby tu chociaż były jakieś wilki. No nie, wszystko mi wyekspili. To ten odcinek zrobimy w dwóch częściach.
Uuu. Ale chyba system damage mamy. No daj grupę, Żydzie pieprzony. Jakiś dziad stary. Okej, to idziemy na to Loki niestety. Musimy. Albo pójdziemy na orki. Niestety pójdziemy na orki. Nie mamy wyboru. Ale orki będą już w drugiej części. Mam nadzieję, że szybko dojdziemy do Werbin. Idź, ludziku. I chciałbym poruszyć temat właśnie, co mówiłem tak na początku odcinka z widzami. No, mam dopiero 3 widzów, a nagrałem już ten, łącznie z tym filmem to 8 filmów.
Dominik, przerwę sobie zrób, jak
Więc nawet dużo. Tak. Więc nawet dużo, jak mówiłem, filmów. Ale subskrypcji mało. Nie wymuszam od was subskrypcji. Nie, ja nagrywam tylko po to, żeby dla was była jakaś rozrywka. Przepraszam za to krótkie cięcie, miałem obiad, ale już jestem. Przyszłem tak do Ithan, żeby nie zawracać już głowy. A i mówiłem ostatnio o widzach, tak, o widzach, że ja wam nie zmuszam was do, no wiecie, do subskrybowania mnie, tylko chcę, żebyście wy mieli rozrywkę. Mi nie zależy na widzach, ani na wyświetleniach, może tak jak innym youtuberom. Nie chcę wymieniać youtuberów.
Ale niektórzy tylko to dla łapek robią, albo dla subskrypcji. Znam też takich, którzy robią to dla rozrywki. No i tu wybił orki. Przepraszam znów za to cięcie. To było niespecjalne. Ale okej. Dobra, to w drugiej części tu się spotkamy. Komentujcie, oceniajcie. No i cześć.